Cześć i czołem, drodzy widzowie. W Bardo, w sklepie z bronią u leśnego dziadka, na stojaku z bronią stoi sobie i czeka na nowego właściciela styrany i zmęczony życiem, pokancerowany i poprzerabiany karabin Mannlichera, z którego ktoś zrobił coś między karabinkiem a sztucerkiem. Broń ta już kiedyś była omawiana na kanale, system Mannlichera, historia tej broni. Ale tym razem chciałbym jeszcze na chwilę do tego wrócić, ponieważ po pierwsze tym razem sobie postrzelałem z tego egzemplarza, w dodatku niewiele od niego młodszą amunicją, a po drugie ten konkretny egzemplarz ma na tyle fascynującą historię, że chciałbym Wam ją przybliżyć, ponieważ jest to historia swojego rodzaju życia pozagrobowego. Konstrukcji, która powinna się skończyć razem z Imperium Austro-Węgierskim, no najdalej powinna całkowicie zaniknąć i umrzeć po Anschlussie Austrii. A mimo to, na przykładzie tego konkretnego karabinka widać, że strzelały zaskakująco długo. Serdecznie zapraszam. Podstawowy karabin armii austro-węgierskiej narodził się jako nowoczesny projekt dla wielkiego imperium, które miało potężne potrzeby mobilizacyjne. Przed wybuchem Wielkiej Wojny duże ilości tych karabinów zakupiła Bułgaria. Po pierwszej wojnie światowej i rozpadzie Austro-Węgier, jako że główny promotor tego projektu i systemu, czyli imperium, już nie istniał, a nikt inny nie był zainteresowany przyjęciem tej konstrukcji jako swego podstawowego karabinu, to do tej pory wyprodukowane trzy i pół miliona karabinów rozlało się po świecie. Jak to się jednak stało, że dawno nieprodukowana broń upadłego imperium, bez dostawcy amunicji oraz części zamiennych, wciąż strzelała siedemdziesiąt trzy lata później w trakcie rozpadu Jugosławii?
O, super. I wal.
W ramach reparacji wojennych Mannlicher pojawił się w różnych rękach. U żołnierzy włoskich w Afryce Wschodniej, indyjskich rekrutów w Imperium Brytyjskim, wojsku polskim, armii rumuńskiej, czechosłowackiej i jugosławiańskiej. Odziedziczyły ją także, teraz już podzielone, Austria i Węgry. Oznaczało to, że Mannlichery stały się mało perspektywiczne, a produkcja amunicji do nich niezbyt obfita. Jugosławia w latach dwudziestych postanowiła dopasować licznie posiadane Mannlichery do standardu używanych jako broń główna Mauserów i zaczęła je przerabiać z amunicji osiem na pięćdziesiąt R w fikuśnych ładownikach na mauserowską siedem przecinek dziewięćdziesiąt dwa na pięćdziesiąt siedem pakowanym w proste łódki. Niestety dwutaktowy zamek niezbyt się polubił z nową amunicją oraz łódką. Zmodyfikowano w ten sposób sto dwadzieścia trzy tysiące karabinów, które trafiły następnie do zapasów dla jednostek drugorzutowych. Austria, Węgry i Bułgaria w latach trzydziestych posiadane karabiny przekalibrowały pod nowy, znacznie mocniejszy nabój ostrołukowy osiem na pięćdziesiąt sześć R. Na karabinach dobito na komorze literę S, żeby nikt nie pomylił nowego rodzaju amunicji ze starym, Ponadto większość karabinów w wymienionych czterech krajach skracano do długości standardu karabinków, co powoduje, że dzisiaj pełnowymiarowy długi karabin przerobiony na ostrołukowy nabój jest wielką rzadkością. W marcu tysiąc dziewięćset trzydziestego ósmego roku Trzecia Rzesza zajęła Austrię, a wraz z nią przejęła jej wojsko oraz magazyny, które były pełne karabinków M dziewięćdziesiąt pięć łamane na trzydzieści, zasilanych właśnie nabojem osiem na pięćdziesiąt sześć, który Niemcom nie był do niczego potrzebny i do niczego więcej im nie pasował. Węgrzy w tym samym czasie także odchodzili od Mannlicherów na rzecz nowego karabinu trzydzieści pięć M, który w przyszłości też został przekalibrowany i dopasowany do amunicji niemieckiej. Przez jakiś czas po zajęciu Austrii Niemcy dalej produkowali tę amunicję, dodając na denku łuski swą paskudną wronę. Z takiej właśnie amunicji z tysiąc dziewięćset trzydziestego ósmego roku miałem okazję postrzelać. Niestety z powodu zużycia sprężyny blokującej ładownik z dość marnym, a wręcz bym powiedział komicznym skutkiem.
Poszło. Okej.
Gdy druga wojna światowa się rozkręcała, Niemcy posiadane karabiny, zarówno te, które były w magazynach, jak i te, które wydano drugo, a nawet trzeciorzutowym jednostkom oraz policji, odsprzedali Bułgarom, ponieważ Bułgarzy już szeroko stosowali tą broń, a dla Niemców ona była tylko i wyłącznie logistycznym obciążeniem. W toku walk Mannlicher wrócił tu i tam jako broń najczęściej drugiego rzutu oraz partyzantów. Strzelali z niego Włosi, Rumuni, Jugosławianie, Bułgarzy, a w ostatnim okresie wojny także Niemcy, bo gdy dostawali już potężne wciry i Trzecia Rzesza się chyliła ku upadkowi, wszystko jak leci wydawali żołnierzom Volkssturmu, w tym także te karabiny, do których bardzo często nie dojechała na czas amunicja. Te problemy z amunicją na tyle mocno dawały się we znaki, nie tylko Niemcom, ale wszystkim użytkownikom tego systemu, że wydawało się, że druga wojna światowa definitywnie zakończy wojenną historię tej broni. Po zakończeniu walk na rynku pozostało dwóch istotnych użytkowników tego systemu. Bułgaria miała dużo Mannlicherów już wcześniej, a po wojnie Związek Radziecki przekazał im na zasadzie a już to macie, to damy wam więcej, to co zdobyli w czasie wojny na wojsku węgierskim i niemieckim. Niedługo potem Bułgarzy przeszli na sowieckie systemy uzbrojenia, a zabytkowe Mannlichery sprzedawali po taniości w tak egzotyczne miejsca jak Mozambik pogrążony w wojnie domowej lat siedemdziesiątych. Jugosławia zaś, wyznając podobną doktrynę jak Finlandia, choć też handlowała swoją i zdobytą bronią, to nigdy nie wypstrykała się do zera, bo szykując się do partyzanckiej wojny totalnej, zakonserwowała wszystkie karabiny, i te nowoczesne, i te zabytkowe, i te typowe, i te dziwne, i wszystko to umieściła w rozsianych po kraju magazynach, Na zasadzie lepiej mieć i nie używać, niż chodzić i się prosić. Mijały lata, stara broń stawała się jeszcze bardziej przestarzała i tak sobie leżała pod warstwami gęstego, śmierdzącego jugosławiańskiego towotu, aż tu nagle latem tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku skrzynki zostały otworzone, broń rozkonserwowana i ten konkretny zabytkowy karabin, który pamiętał pierwszą wojnę światową, Anschluss Austrii, drugą wojnę światową i komunizm w Jugosławii, wyruszył na trzecią w swoim życiu wojnę. Wcielony do piątej z kolei armii, nadszedł czas służby w rękach muzułmańskiego bojownika w imię Bośni i Hercegowiny. Wojna w Jugosławii jako wojna domowa z ciągle zmieniającą się ilością stron konfliktu oraz frontów obfitowała w kuriozalną, przestarzałą i kombinowaną broń. Przysłużyły się temu zarówno zakupy zagraniczne, jak i plądrowanie wspaniałych wojskowych magazynów, gdzie leżało wszystko, co kiedyś zdobył Tito. Sprzęt amerykański, niemiecki, sowiecki, włoski i inne cudaki. Żołnierz walczący z tym Mannlicherem nie miał łatwego życia, bo amunicja osiem na pięćdziesiąt sześć w Bośni lat dziewięćdziesiątych nie była popularnym nabojem. Karabinek przerobiono na modłę myśliwskiego sztucera, skracając od przodu łoże oraz dodano mu bardzo klimatyczny grawerunek na kolbie. Krótka lufa plus mocny nabój równa się dużo huku, a mało celności. Trzeba jednak brać poprawkę na to, że o ile Serbowie po rozpadzie Jugosławii przejęli główną tkankę, rdzeń armii jugosławiańskiej, a Chorwaci bardzo szybko zabrali się do zajmowania magazynów oraz mogli dokonywać zagranicznych zakupów na większą skalę, to inne strony konfliktu nie miały już tak obfitego dostępu do sprzętu. Dlatego najwięcej kuriozalnych rzeczy używali Bośniacy. W kolejnych miesiącach i latach wojny wojsko coraz lepiej się organizowało. Na linii coraz częściej używano standardowych automatów Kałasznikowa, a te wszelkiej maści dziwactwa, takie jak właśnie ów Mannlicher, jak włoskie karabiny i karabinki Carcano, zarówno z pierwszej, jak i drugiej wojny światowej, zabytkowe mausery różnej produkcji i inne wynalazki zostały przez wojsko ponownie zatowotowane, wrzucone w drewniane skrzynie i po jakimś czasie ichniejsza wersja Agencji Mienia Wojskowego wystawiła to na sprzedaż na zasadzie skrzynka, niespodzianka, nie wiadomo co jest w środku, coś tam jest napisane, wesoły miks. Wiecie, tak, kupowanie ubrań w ciucharni w ostatni dzień przed nową dostawą, jak wszystko jest po dwa złote. Panie, to co leży po taniości albo pan bierzesz, albo nie zawracaj gitary. No więc y, więksi handlarze najpierw kupowali to na zasadzie poproszę dwadzieścia skrzynek niespodzianek, potem dopiero to otwierali, zaczynali to sortować, przebierać, co im się trafiło, co do huty, co na części, a co jest całkiem dobrym trafieniem i cennym, pięknie zachowanym, zabytkowym karabinem czy inną bronią. I potem ta broń od tych handlarzy wędrowała do kolejnych handlarzy, do kolejnych sklepów, coraz dalej i dalej, aż finalnym miejscem docelowym, tak jak w wypadku tego karabinka, jest sklep z bronią, gdzie jest sprzedawany jako historyczna broń kolekcjonerska.
I nie ma w tym nic dziwnego, ponieważ zarówno po pierwszej wojnie światowej, po drugiej wojnie światowej, czy właśnie po wojnie w Jugosławii, mnóstwo tego typu zapasów wojskowych potem rozchodziło się po świecie i bardzo często trafiało na przykład do Stanów Zjednoczonych, gdzie jest bardzo duży rynek na tego typu ekswojskową broń, gdzie kiedy jest ona jeszcze w miarę młoda, była kupowana do różnych przeróbek jako broń sportowa czy myśliwska, jako tania broń do zabawy na strzelnicy, a dopiero z czasem nabiera wartości kolekcjonerskiej. Nie inaczej było z tym egzemplarzem i choć jest on zmęczony życiem i wymaga, no przede wszystkim trzeba wymienić sprężynę od mechanizmu blokującego podajnik w pudełku magazynka, to jest to o tyle ciekawa broń, że jak już wspomniałem, zaliczyła w swoim ponad stuletnim życiu pięć różnych armii i trzy konflikty. I jak widać, wciąż jest sprawna. Dziękuję Państwu za uwagę. Pozdrawiam serdecznie Mirka, który był naszym zbrojmistrzem, oraz pozdrawiam Jerzego, który w tym odcinku robił za bośniackiego bojownika. Dziękuję Państwu za uwagę. Krótko, ale mam nadzieję, że dla tych z Was, którzy interesują się bronią palną, było to ciekawe. I żegnam się, życzę dobrej nocy. Cześć.